Siema, ja jestem Draget, to jest kolejna część z naszej serii Real Minecraft. Okej. Teraz konwertuję poprzedni film, więc będę miał lagi, ale chciałem wam pokazać, co ja tutaj znowu zrobiłem. I tym razem, sorry za ostatnie, że tak was olałem. Pytałem się, co zrobić, a tutaj was olałem, ale na serio ten kanion mnie urzekł. O tyle tym razem was na pewno nie oleję. To tak. Trochę mi zajęło kopanie tego. Niestety, no tak, to... Kurde, zaraz, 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 zaraz ogarnę i będę mówił to, o co mi chodzi na serio. Dobra. Oj, powiem tak, długo mi zajęło kopanie tego. To jest taka kopalnia diamentów z prawdziwego zdarzenia, potem tutaj będą fajniejsze schody, ale chciałem wam to już teraz pokazać. I tak. I tak. Teraz powiedzcie, co ma być nad tym. To jest chyba bodajże 22 na 22 kratki. Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co ja robię? Okej, to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 na 24 kratki. Budowla. O matko, trudno mi będzie to wybudować. I druga sprawa to... Druga sprawa to... Zaraz pójdźmy to. Albo na razie zwiedźmy to, a potem powiem o drugiej sprawie. Wybaczcie za mój głos, ale mam strasznie zatkany nos, jestem chory właściwie. Ucho, ha, ha, ha. Hi, hi, he. No dobra.
Powiem wam, że bez żadnego skutku to kopałem, bo żadnego diamentu nie znalazłem. I tak, no, robi wrażenie, w miarę przynajmniej na mnie. To się będzie jeszcze pokazało, może z tego zrobię potem, jak będzie opuszczone. Ogólnie to ma być potem. Teraz to jest 12 na 12, to sama mała dziura. Potem to ma być, jak wszystko wykopię, taki gigantyczny mob grinder. Może nawet slimy się tutaj zrespią. Czat. I dobra. Lecim dalej, żeby się was zapytać o kolejną rzecz. Bo to będzie taka seria, gdzie wy mówicie, co ja mam zrobić, a ja będę budował. Wait. Nie, laguj się. Ciekaw jestem, jak mnie słychać teraz. Czy nadal tak dramatycznie źle, czy już trochę lepiej? W razie czego straciłem. Tutaj jest tylko niewielka część tego, to znaczy straciłem cały ekwipunek kobla. Bo spadłem, potem mi się coś popsuło, nie doszedłem i w ogóle. I druga sprawa to, co ma być na pustyni. Chcę to jakoś ładnie zagospodarować. Dwa projekty sam wymyśliłem, a teraz wy wymyślacie te dwa projekty. Co będzie na pustyni i co będzie na tym poprzednim czymś. Pewnie przed odcinkiem było coś takiego, taki w miarę śmieszna, taka trochę sucha, taki trochę suchy dowcip, który nawiązywał do tego filmiku. Wy wiecie już, o co chodzi, ja też wiem. Tylko że ja wiem. No dobra, nieważne. Myślę, że przed każdym filmikiem będą się takie ironiczne wręcz rzeczy ukazywać. Ja. I jeszcze jedno. Ja z użytkownikiem Piarrus też robi filmiki. No mi się nawet w sumie... Dobra, nie nawet w sumie. Podobają mi się. I jego link do jego kanału powinien wam się teraz... <laughs> Do jego kanału. <laughs> W którym kanale on mieszka. <laughs> Nie, dobra, żartuję, nie chcę go tu <laughs> obrażać, bo pewnie to ogląda. No to tutaj jest <laughs> link do jego kanału. Suchar na dziś zaliczony. Dobra i... <laughs> Ja sorry, że się z tego śmieję, ale tak się z nim ciągle denerwujemy nawzajem.
I pytanie do was kolejne. Słyszę zombie. Nie, to nie jest pytanie. To jest zdanie twierdzące. Dobra. Kolejne pytanie to jest, co zrobić, żeby mi i Piarrusowi się tak nie lagował serwer? O, kurde. Spadaj! Spadaj! A! Zielony! Wow! Żyje. Frajer. Ty, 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 ty. O, nie, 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 nie. Co wy tutaj się spawnujecie? Chyba tak. Kurde. Oah. I'm alive. Ah. Kto zna tą piosenkę, ten ma ode mnie szacun. I believe. I believe. Szybko, szybko, bo zaraz na mnie spadnie jakiś zielonek. Słyszę cały czas, że się gdzieś respią. Tylko gdzie? Ile ja mam kanionów na tym? Nie wiem, jeżeli będziecie chcieć... I kopalnia w nim jest, ale epicko. Jeżeli będziecie chcieli, to ten kanion też jakoś zagospodaruję. Tylko piszcie po prostu. Wow! O matko! Sorry. Matko! Ludzie. Minecraft najbardziej przerażająca gra świata. Tutaj mam kopalnię. Nie, ja chcę do domu. Piszcie w komentarzach też, czy chcecie zwiedzić tą kopalnię. Ja ją już chyba zwiedzałem. Mam nawet filmik z jej zwiedzania, ale trwał 40 minut. Nie wiem, czym podzielić teraz ten filmik, bo film... Nie, one mają spawner, skubańcy głupie. Gdzieś spawnujecie. A? Chodźcie. Już cicho będę. Fuck you. Nienawidzę szkieletów, zombie, creeperów i... Kurde! Matko boska! Dobra, commentations, subscriptions i łapkations. Na razie.